Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj dwupoziomowy dom ze Stacyjkowa wraz z Waszym ulubionym bohaterem z tego serialu. Nasz domek ze Stacyjkowa jest przenośny. Jak widzicie, mamy tutaj rączkę. Bez problemu możemy zabrać cały zestaw ze sobą. Dodatkowym atutem jest to, że wszystkie tory możemy schować w dachu. Zaraz stworzymy jakiś tor. No i będziemy mogli zacząć super zabawę. Stworzyłam taki dość podstawowy tor, ale wydaje mi się, że taki póki co wystarczy. Mamy tutaj aż 6 miejsc na nasze pociągi. Wszystkie oczywiście się otwierają. Mamy tutaj fioletową stację, szarą, pomarańczową, a na dole czerwoną, zieloną i granatową. Jak widzicie, z każdej stacji można wyjechać, ponieważ nasze koło, które służy do przenoszenia naszych pociągów, jest ruchome. A dodatkowo, jeżeli chcielibyśmy przenieść kogoś z górnego piętra, wystarczy, że naciśniemy ten czerwony przycisk. No i nie ma najmniejszego problemu, aby na przykład z fioletowej remizy wyjechał nam któryś z pociągów. W zestawie znajdziemy Bruna, który oczywiście jest jednym z bohaterów Stacyjkowa. Włożę go teraz do którejś z naszych stacji. Jest on w stacji pomarańczowej, więc musimy najpierw podnieść nasze koło. Bruno musi wyjechać. Teraz możemy je bez problemu złożyć. No i Bruno może już wyruszać na tory. Gdyby chciał wrócić, również możemy go załadować na koło. No i teraz do wolnej kryjówki Bruno może bez problemu wjechać. Możemy ją zamknąć, a Bruno może odpocząć. W ten sposób wszystko jest bardzo fajnie zgrane i z każdego miejsca możecie wyjechać na tory. Z drugiej strony również znajdziecie dwa miejsca, tak żeby zobaczyć, gdzie ewentualnie znajduje się jeden z naszych pociągów, ale także mamy tutaj okna, więc wszystko macie pod kontrolą. Przy oknach z tyłu znajdują się również specjalne wypukłe wypustki, abyście mogli dołączyć tutaj swoje tory. Więc możecie na przykład zbudować jakiś fantazyjny tor, no i połączyć go góra z dołem.
Możecie równie dobrze połączyć Wasz tor, tak żeby był to objazd naokoło. Jak widzieliście, dwupoziomowy dom to świetny zestaw do zabawy prosto z serialu Stacyjkowo. Jeżeli chcielibyście mieć go w swojej kolekcji, zapraszam Was na megadyskont.pl, gdzie znajdziecie go w naszym sklepie.